Prowadzi Pan zajęcia z przedmiotów związanych z bezpieczeństwem państwa. Czy przedmioty i kierunki studiów związane z bezpieczeństwem cieszą się w obecnych czasach większym zainteresowaniem?
24 lutego nastąpiła agresja Rosji na Ukrainę. Zmieniło to całkowicie stosunek obywateli naszego państwa do poczucia bezpieczeństwa, a całkowicie zmieniła się architektura bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o cały świat. Bardzo wiele pytań w tym momencie studenci nauk o bezpieczeństwie zaczęli zadawać, a jak to będzie wyglądać, co dalej. Początek naprawdę był bardzo interesujący, jeżeli chodzi o studentów, bo pytania były różnego typu. Począwszy o bezpieczeństwo gospodarcze, a skończywszy na bezpieczeństwie kulturowo-społecznym. W tej chwili studenci nauk o bezpieczeństwie sami pogłębiają wiedzę na temat tego, co się dzieje na świecie, na temat tego, co jest związane z bezpieczeństwem szeroko pojętym. Jest bardzo duże zainteresowanie w tej chwili bezpieczeństwem, jak również tym, co się dzieje dookoła nas. Poczucie bezpieczeństwa oczywiście zmalało po agresji Rosji na Ukrainę. Te poczucie bezpieczeństwa już w tej chwili jest troszeczkę większe z tego względu, że siły zbrojne również zwiększają swój potencjał militarny i tutaj studenci też z tego sobie zdają sprawę, zresztą na zajęciach również jest to omawiane. Także zainteresowanie wzrosło i to naprawdę bardzo dużo. Nie tylko ze strony studentów, ale również ze strony mieszkańców naszego miasta, miasta Bartoszyce.
Jakie obszary bezpieczeństwa interesują studentów?
Studenci zwracają uwagę na najbardziej widoczne stały się zagrożenia dla sektora gospodarczego, szczególnie w zakresie bezpieczeństwa energetycznego. W dalszej kolejności wymienić należałoby bezpieczeństwo społeczne i bezpieczeństwo kulturowe. Podkreślenia wymaga zagrożenie bezpieczeństwa społecznego, które może wynikać z drastycznego wzrostu cen surowców energetycznych przede wszystkim. I tutaj były bardzo duże obawy w tym względzie zaraz po 24 lutym napaści Rosji na Ukrainę i tutaj studenci mieli co do tego wiele pytań, jak to dalej będzie, jakie my mamy możliwości. To było dosyć duże zainteresowanie tym tematem. Z biegiem czasu to oczywiście zaczęło już mniej ich interesować, dlatego że to bezpieczeństwo energetyczne, jak widać, w naszym kraju jest zapewnione w jakimś oczywiście stopniu. Natomiast w dalszej kolejności wymieniają studenci bezpieczeństwo społeczne i kulturowe. Bezpieczeństwo w kontekście bezpieczeństwa kulturowego przewidywane jest nieustanne zaprzeczanie przez zbrodniami, które miały miejsce komunizmu, na przykład ataki na religię i Kościół, czy wzrost antynarodowej naszej kultury, co jest bardzo ważnym elementem. Patriotyzm to są te cechy, które wyróżniają Polaków przede wszystkim.
Czyli reasumując, zainteresowanie bezpieczeństwem wzrosło?
Oczywiście wzrosło i to w bardzo dużej mierze. Wyższa Szkoła Bezpieczeństwa z siedzibą w Poznaniu bardzo dobrze przygotowuje studentów na kierunkach bezpieczeństwa do dalszej pracy. Studentami nauk o bezpieczeństwie są obecni, ale i przyszli żołnierze czy funkcjonariusze różnych służb mundurowych. Zainteresowanie tematem bezpieczeństwa wzrasta i uważam, że jest to dobrze. Każdy z nas musi sobie zdawać sprawę, że wolność nie jest nam dana raz na zawsze. Zwiększa się potencjał militarny, potencjał bojowy, a z tym również zwiększa się potencjał kadr żołnierzy, jak również funkcjonariuszy, i które muszą posiadać wiedzę w zakresie bezpieczeństwa. I Wyższa Szkoła Bezpieczeństwa akurat w tym temacie, temacie bezpieczeństwa, uważam, że przygotowuje bardzo dobrze studentów do tego, aby mogli od razu wejść w struktury właśnie nie tylko sił zbrojnych, ale również funkcjonariuszy służb mundurowych.